Chipy, półprzewodniki, procesory, one są wszędzie. Jakbyśmy ich nie nazwali, to jest element naszego współczesnego, nowoczesnego życia. Są u mnie w telefonie, są w tym aparacie, którym w tej chwili nagrywam, są w komputerze, na który zgram ten materiał, żebyśmy mogli go zmontować. Prawdopodobnie dzisiaj będziecie dokądś jechali samochodem, autobusem, tramwajem. Ja akurat wracam do domu na rowerze, tam nie ma chipów, ale w większości środków komunikacji współczesnych one są. Dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać na temat tego, w jaki sposób one powstają, ale to nie będzie tylko i wyłącznie rozmowa o samym procesie produkcji chipów, choć on tutaj jest bardzo istotny. Chodzi nam tutaj o pewien kontekst. Kontekst podwójny, kontekst bieżących wydarzeń. Z jednej strony ta historia powinna pomóc nam zrozumieć, dlaczego tak trudno było i dalej to wyzwanie stoi przed nami, zaspokoić to zwiększone zapotrzebowanie postpandemiczne, czy na wyjściu z pandemii pojawiło się zwiększone zapotrzebowanie na chipy, z którym globalna gospodarka nie do końca sobie jest w stanie poradzić. Jesteśmy w tej chwili w takim zwrotnym punkcie historii, w którym duży kraj zostaje właśnie odcinany od współczesnych technologii, od globalnego rynku. Oczywiście mówimy tutaj o Rosji, która dokonała inwazji na sąsiada i w związku z tym świat postanowił odciąć ich od chociażby właśnie nowoczesnych technologii. I tutaj pojawiają się już rosyjskie zapowiedzi mówiące o produkcji własnych procesorów. Pod koniec tego odcinka chciałbym, żebyśmy lepiej rozumieli, dlaczego tak trudno było rozpocząć większą produkcję chipów, kiedy zaczęło ich brakować, bo to faktycznie miało miejsce. Ten deficyt był obecny nie tylko w świecie podzespołów komputerowych i widoczny on był także na przykład w motoryzacji, bardzo silnie odczuwalny. To wpłynęło zarówno na terminy dostaw samochodów, jak i chociażby na ich ceny. Niektóre koncerny decydowały się nawet na sprzedaż samochodów bez części systemów z obietnicą instalacji elektroniki potrzebnej do ich działania w późniejszym terminie. Żeby zrozumieć, o co tu chodzi, trzeba przejść na szybko przez proces powstawania takiego procesora. One są często nazywane, zwłaszcza w języku angielskim często taki termin się spotyka, półprzewodniki, semiconductors. I faktycznie podstawowym elementem współczesnego chipu jest półprzewodnik w postaci krzemu. Krzem jest bardzo powszechnie występującym minerałem na naszej planecie. Nie ma w zasadzie większych problemów z tym, żeby go pozyskać. Sam krzem jako taki. Pozyskuje się go z piasku, który nie jest towarem deficytowym na naszej planecie, choć to jest osobny temat, bo tego piasku nadającego się do działań budowlanych, no, jego powoli zaczyna brakować. Tylko że ten zwykły krzem, taki prosto z piaskowni gdzieś na wsi, w Polsce jest dużo piaskowni, nie nadaje się tak po prostu, jego nie wystarczy wykopać łyżką, nałożyć na wywrotkę i przewieźć do fabryki procesorów. To jest o wiele bardziej skomplikowane. Pierwszym etapem, który jest kosztowny i wcale nie tak często spotykana jest umiejętność przeprowadzenia tego procesu na świecie, o czym za chwilę, to jest oczyszczanie krzemu. Krzem do produkcji procesorów, chipów musi być wyjątkowo czysty. Ten poziom to jest jeden obcy atom na miliard atomów krzemu, mniej więcej. Także to jest faktycznie proces skomplikowany, żeby ten krzem oczyścić, ale to wciąż nie jest koniec, ponieważ ten krzem trzeba przetopić i uformować z niego walec z monokryształu. To znaczy to musi być pojedyncza struktura krystaliczna, która zostaje uformowana w kształt walca. On w tej chwili najczęściej ma średnicę przekroju 300 mm, może ważyć 100 kg, paręset kilo. Długi, wyciągnięty walec monokryształowego, wyjątkowo czystego krzemu. Ciekawostka jest taka, że jedna z metod uzyskiwania tego typu produktu nazywa się metodą Czochralskiego od naszego rodaka, który nosił właśnie takie nazwisko. Sam proces topienia krzemu też nie jest prosty. Tam trzeba osiągnąć wysoką temperaturę, ponad 1400 stopni. Topi się go w otoczeniu argonu. To jest też skomplikowany technologicznie proces. Ten walec później rozcina się na, można by powiedzieć, plastry o grubości mniej więcej około 1 mm. Taki plaster tego walca krzemowego określany jest jako wafel krzemowy. To jest potocznie w przemyśle spotykana nazwa profesjonalna. Te wafle krzemowe są podstawą dla produkcji późniejszych chipów, ale tak jak tutaj mówimy, uzyskanie ich także jest skomplikowane. To nie jest łatwy proces. Te wafle trzeba oczywiście solidnie oszlifować do stanu praktycznie lustra, mówiąc potocznie, i następnie można zacząć nanosić, i tu już wchodzą w grę już te faktyczne zakłady produkcji procesorów.
Bo tego typu firmy, które się tym zajmują, często te wafle krzemowe kupują już gotowe od swoich różnych partnerów biznesowych. Ale w tym momencie, kiedy już mamy gotowy, oszlifowany wafel krzemowy, można zacząć na niego nanosić kolejne warstwy procesora. Tych warstw w tych najbardziej zaawansowanych konstrukcjach są dziesiątki, często ponad 100. To jest skomplikowany, długotrwały i kosztowny, wieloetapowy proces. Na to się mówi fotolitografia i składa się on, tu mówimy o tym w bardzo dużym uproszczeniu, oczywiście miejmy świadomość, w potężnym uproszczeniu, ale nie o to chodzi, żeby po krótkim filmie na YouTubie, żeby ktoś został specjalistą, chodzi o pewne wyobrażenie tego poziomu komplikacji. Ten proces składa się najpierw z nałożenia fotorezystu, specjalnych chemikaliów, które reagują na światło ultrafioletowe, przy czym na różne też sposoby, nie zawsze w taki sam sposób. Później następuje naświetlenie światłem UV, następnie wytrawianie na mokro przy użyciu chemikaliów lub na sucho przy użyciu plazmy i usunięcie fotorezystu. I oczywiście w ten sposób osiągamy nie gotowy produkt, gotowy procesor, tylko na razie pierwszą jego warstwę. Takich warstw, tak jak mówię, są dziesiątki, czasem setki. Oczywiście procesor to nie jest tylko ta struktura naniesiona na wafel krzemowy, to są także różne elementy pomocnicze do tego procesora, chociażby te piny, które przyłączamy do naszej, osadzamy w naszym gnieździe w płycie głównej, ale to są już dalsze szczegóły, które tylko podnoszą komplikacje całego procesu, ale nie będziemy tutaj się wdawać w aż takie drobiazgi. Przez dekady ten proces budowy procesorów, konstrukcji procesorów był udoskonalany i komplikowany małymi krokami. To znaczy te same w zasadzie firmy rozbudowywały ten proces, dokładając do niego kolejne elementy, rozwijając po kolei wszystkie różne drobne fragmenty procesu od oczyszczania krzemu do nanoszenia tej fotolitografii, ulepszano chemikalia, ulepszano źródła światła w maszynach do litografii. I w ten sposób osiągnięto oczywiście produkty, które stawały się coraz bardziej, i to w dużym stopniu, coraz bardziej złożone. Na przykład pierwszy procesor Intela to był Intel 4004 i on się składał z 2300 tranzystorów. To był początek lat 70. XX wieku. Intel Pentium 3 z 1999 roku miał już 9,5 miliona tranzystorów. 2300, 9,5 miliona. No różnica jest dość poważna. W ośmiordzeniowym układzie Core i7 mamy już 731 milionów tranzystorów. Znowu widzimy potężny przeskok, a na przykład w układzie Apple'a A15 Bionic mamy już 15 miliardów tranzystorów. Także widzimy, poziom komplikacji przeskoczył nam od 2300 do 15 miliardów. Naprawdę trudno sobie to w jakiś sensowny sposób wyobrazić. Nie przygotowałem sobie żadnej obrazowej metafory, ale jeśli mielibyśmy zgadywać, to jest gdzieś tak, jakbyśmy wzięli ziarnko piasku i księżyc Ziemi. To jest jakaś gigantyczna, potężna różnica w poziomie komplikacji. To jest różnica, którą bardzo ciężko będzie w tej chwili przeskoczyć. To znaczy, jeśli jakiś kraj zdecyduje, że będzie chciał zacząć, taka na przykład Rosja, produkować swoje własne chipy niezależnie od reszty świata, prawdopodobnie będą musieli przejść tę drogę w jakimś oczywiście przyspieszonym tempie, ponieważ pewne rozwiązania technologiczne istnieją, można je skopiować, odgapić, ukraść, nie trzeba wyważać wielu otwartych drzwi, niemniej jednak tę drogę będzie trzeba przejść. I teraz druga ważna część tej opowieści to jest opowieść o tym, w jaki sposób te poszczególne elementy procesu, nie będę mówił tutaj o wszystkich, bo rozmawialibyśmy przez cały dzień, zostały, no może nie zmonopolizowane, ale jak bardzo są niszowe. Zacznijmy sobie od tego, że najwięcej krzemu jako po prostu tego pierwiastka surowca produkują Chiny i Rosja, przy czym Rosja około 10 razy mniej niż Chiny. Chiny są tutaj globalnym potentatem, ale to jest produkcja po prostu krzemu. To nie jest jeszcze surowiec do produkcji dalej wafli krzemowych. Ten krzem, żeby się do tego nadawał, trzeba oczyścić i tutaj mamy zaledwie kilku znaczących producentów wysoko oczyszczonego krzemu. To są firmy Washington Mills ze Stanów Zjednoczonych, CoorsTek ze Stanów Zjednoczonych, JJESCO, chyba tak to się czyta, także ze Stanów Zjednoczonych, Pacific Random z Japonii i American Element z Korei Południowej. Także faktycznie mówimy tutaj o tak zwanych gospodarkach wysoko rozwiniętych, Japonia, Korea, Stany Zjednoczone. To są główni producenci światowi wysoko oczyszczonego krzemu, z którego później można robić wafle. Mamy też dane dotyczące eksportu wysoko oczyszczonego krzemu z 2020 roku. Z nich wynika, że największym eksporterem były Stany Zjednoczone. Kwota tego eksportu to 828 milionów dolarów, później Niemcy 815 milionów, Japonia 350, Malezja 209, Tajwan 173.
Miliony dolarów. Także zdecydowanie widzimy, kto tu jest największym graczem. Z kolei najwięcej tego wysoko oczyszczonego krzemu kupiły w tamtym roku Chiny, Japonia, Tajwan, Korea i Niemcy. To jednak jest dopiero jakiś wstępny etap, bo z tego wysoko oczyszczonego krzemu trzeba coś zrobić. I oczywiście pierwsze robi się wafle. W latach 90. jeszcze ten rynek nie był tak skonsolidowany. Zajmowało się tym około 20 firm. W tej chwili tych dużych, liczących się firm zajmujących się tą produkcją jest znacznie mniej. Są to Shin-Etsu z Japonii, 29 ponad procent rynku, Sumco 21,9%, Japonia, Global Wafers 15,2% globalnego rynku, Tajwan, Siltronic 11,5% Niemcy, SK Siltron Korea 11,4%, Soltec 5,5% Francja. Także znowu widzimy wysoko rozwinięte gospodarki, te, po których byśmy się w zasadzie spodziewali tego typu produkcji, choć tutaj nie widzimy Stanów Zjednoczonych. Tak jak wspomniałem wcześniej, pojawiły się także w tym procesie technologicznym produkcji chipów chemikalia, na przykład te fotorezysty, chemikalia, które reagują na światło UV, kluczowe, bez nich proces fotolitografii nie byłby możliwy i także tutaj ledwie parę firm na świecie produkuje duże ilości tego typu produkcji chemicznej. Są to Fujifilm Electronics Materials, Japonia, The Dow Chemical Company, Stany Zjednoczone, JSR Corporation, Japonia. Znowu trzech graczy, Japonia, Stany Zjednoczone, dość wąsko, jeśli chodzi o szukanie partnerów, którzy mogliby dla nas coś takiego produkować. Wydaje się jednak, że największym, a raczej najwęższym gardłem w całym tym procesie technologicznym są same maszyny do fotolitografii. Bez nich w zasadzie nie można mówić o tym, żeby produkcja chipów była możliwa. I tutaj tych znaczących graczy jest faktycznie kilku. Jest Canon, Nikon, Nuflare Technology z Japonii, Onto Innovation z USA, ale tak naprawdę liczy się firma ASML z Holandii. Europejska firma. Dlaczego akurat oni? W roku 2020 sprzedano 413 maszyn do litografii, z czego 258 sztuk to była firma ASML z Holandii. To nie są duże liczby, prawda? I to w dużym stopniu odpowiada nam na pytanie, dlaczego tak trudno było rozwinąć, zwiększyć produkcję procesorów globalnie. Tym wąskim gardłem były właśnie dostawy tych maszyn. Nie jedynym, nie wyłącznym, ale jednak ważnym. I jeśli zobaczymy faktycznie na te liczby, to ASML sprzedało Około trochę więcej niż połowę tych maszyn w roku 2020. Niemniej jednak, jeśli popatrzymy na ujęcie finansowe, na kwoty, to ta firma była odpowiedzialna za 91% sprzedaży wszystkich maszyn w tamtym roku. Dlaczego jest taka dysproporcja? Dlaczego te ich maszyny są droższe i stanowią tak duży udział rynku w tym wymiarze finansowym? Dlatego, ponieważ Holendrzy stali się monopolistami w produkcji najbardziej zaawansowanych maszyn tego typu. To jest EUV, czyli Extreme Ultraviolet Lithography. To jest jedyna firma, która potrafi produkować maszyny do produkcji procesorów w tych najnowszych procesach technologicznych. One będą kluczowe na przykład przy przechodzeniu na technologię 5 nanometrów. I w zasadzie, jeśli chcemy produkować sprzęt starszego typu, procesory starszego typu, które w wielu różnych zastosowaniach wciąż mają sens, wystarczą nam maszyny produkowane przez innych producentów, na przykład producentów japońskich, to jeśli chcemy produkować najnowsze smartfony, najnowsze karty graficzne i ogólnie sprzęt najnowszego typu, to trzeba zapukać do monopolisty. Do monopolisty, który jest monopolistą także dlatego, że ma sieć kontaktów, sieć umów, w tym umów ekskluzywnych na wyłączność, z dostawcami podzespołów, które są potrzebne z kolei do ich maszyn, do litografii. Widzimy, jak bardzo skomplikowany jest to proces. Kiedy myślimy o łańcuchach dostaw, nasz umysł często, umysł gracza, ja na przykład jestem graczem, sięga na przykład do serii Anno i tu widzimy jakieś takie proste łańcuchy. Potrzebujemy drewna, potrzebujemy przerobić drewno, do tego potrzebujemy sukno, wełnę i powstaje statek. No to jest uproszczenie duże, ale widzimy, że w przypadku tak skomplikowanego produktu, jakim jest procesor, te łańcuchy są ciężkie do objęcia rozumem. Każdy z tych elementów, o których tutaj mówiliśmy, na przykład superczysty krzem. Żeby go oczyścić, potrzebne są maszyny, do tych maszyn potrzebne są części, do tych części potrzebni są dostawcy, ci dostawcy mają swoich dostawców, którzy dostarczają surowce. Mamy chemikalia, tylko kilka firm robi te chemikalia, oni potrzebują mieć dostęp do swoich dostawców, którzy i dostarczają im maszyny i inne chemikalia, reagenty, podzespoły. Do tego potrzeba masy wykształconych ludzi, którzy na przykład te maszyny obsłużą, naprawią, zainstalują, kiedy trzeba rozbudować produkcję.
Do maszyn, do fotolitografii potrzebujemy gigantycznych zespołów ludzi, którzy będą je rozwijać. Potrzebujemy gigantycznych zespołów, żeby projektować sam układ procesora, projektować sposób, w jaki ten układ zaprojektowany w komputerze zostanie naniesiony faktycznie na wafel krzemowy. Potrzebujemy ogromnej liczby dostawców do tych maszyn, którzy mają swoich dostawców i tak się cofamy aż gdzieś do kopalni aluminium, miedzi, do najprostszych potrzeb, a nawet jak dotrzemy do kopalni aluminium, tam znowu w tym łańcuchu dostaw do procesora musimy umieścić sprzęt do wydobycia tego aluminium, do przewiezienia tego aluminium, oczyszczenia tego aluminium. Te łańcuchy są niesamowicie skomplikowane. Można by zaryzykować stwierdzenie, że mówimy tu o jednym z najbardziej skomplikowanych łańcuchów dostaw, o jakich można mówić w historii całej ludzkości, a przecież na samym ostatecznie procesorze, który jest wycinany z tego wafla krzemowego, na tym nie kończymy. Ten procesor jest gdzieś później instalowany. W nowoczesnym myśliwcu, w mikrofalówce, w piekarniku i tak dalej, więc ten łańcuch dalej się wydłuża. Więc teraz powinniśmy zrozumieć, dlaczego tak trudno było rozbudować ten łańcuch, żeby zacząć produkować tych chipów więcej w momencie, w którym popyt na te chipy, popandemiczny popyt nagle stał się większy. Na dodatek tutaj trzeba dodać, że jeszcze w tej sytuacji postpandemicznej duża część tych łańcuchów dostaw została po drodze zaburzona przez lockdowny, problemy z transportem morskim i z wieloma innymi czynnikami. I jednocześnie musimy sobie zdać sprawę, że pojedynczy kraj taki jak wspomniana Rosja, nawet jeśli pomoże jej Białoruś, nie odtworzy łatwo i szybko tak gigantycznego i skomplikowanego łańcucha, który był budowany przez dziesiątki lat, który był rozwijany przez dziesiątki lat, który stawał się przez te dziesiątki lat coraz bardziej skomplikowany. To nie był taki proces, w którym ktoś powiedział, potrzebujemy tego, tego i tego i od zera to stawiali. Oni zaczęli od bardzo prostego procesora i stopniowo komplikowali ten proces, dokładając kolejne elementy przez generacje i generacje kolejnych procesorów. Odtworzenie tego procesu będzie skrajnie trudne i powinniśmy być bardzo zdziwieni, jeśli taki kraj jak Rosja będzie w stanie odtworzyć tego typu łańcuch technologiczny własnymi siłami, bez kontaktu z globalną gospodarką w czasie szybszym niż dekada, I będziemy bardzo zdziwieni, jeśli produkty, które będą w stanie w ten sposób produkować, będą mogły w jakimś stopniu konkurować z produktami tworzonymi globalnie, bo jak widzimy, każdy procesor, nawet jeśli on jest produkowany na Tajwanie, jest elementem, który powstał we współpracy prawdopodobnie dziesiątek państw, nawet jeśli tutaj często wśród tych dostawców przewijały się Stany, Japonia, Korea, Niemcy, to w każdym z tych skomplikowanych produktów znajdowały się także surowce, podzespoły produkowane także w innych, mniejszych lub mniej rozwiniętych krajach. Produkcja nowoczesnej technologii jest pracą globalną, drużynową. Bez tej drużyny będzie bardzo ciężko osiągnąć podobne rezultaty. Mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi to stało się trochę bardziej zrozumiałe i zapraszam oczywiście do subskrybowania naszego kanału, bo będzie tutaj więcej ciekawych materiałów.